Dzisiaj kupujemy nieruchomość w Chorwacji. W sensie takim kupujemy, że wy kupujecie, a ja was dopinguję, bo sam nie mam na to pieniędzy. Ale chętnie zrobię dla was przegląd nieruchomości w Chorwacji, o który prosiliście wielokrotnie w komentarzach pod moimi filmami. Dziś na tapet bierzemy kilka przykładowych miejsc w różnych miejscach Chorwacji, które odnalazłem albo ze strony agencji nieruchomości, albo wyszukałem w Google, albo znalazłem na odpowiednikach, nazwijmy to naszego Otodom. Będzie trochę ze Splitu i okolic, jako że łatwiej jest mi do tego odnieść się z racji tego, że no tutaj żyję, ale także z wyspy Hvar czy Breli. Pojawi się też wątek polski, na który natknąłem się podczas robienia researchu do tego odcinka. Odnośniki do portali, konkretnych ogłoszeń i stron znajdziecie w opisie filmu, jeśli będziecie czymś konkretnie zainteresowani. Teraz jeszcze gwoli ścisłości. Rynek nieruchomości w Chorwacji jest rynkiem bardzo trudnym, a momentami wręcz niezrozumiałym, przynajmniej dla mnie, dlatego oprócz tego, że pokażę Wam kilka przykładowych mieszkań czy domów, pozwolę sobie też na komentarz na bieżąco, bo w niektórych przypadkach aż prosi się o coś ciętego na pewne tematy, ale to zobaczycie zaraz właśnie w ogłoszeniach. W skrócie, jeśli myślicie, że odnalezienie ciekawych nieruchomości w Polsce jest obecnie szalenie trudne, to chyba nie wiecie, co dzieje się tak naprawdę w Chorwacji. Zaczynamy. Jeśli jesteście realnie zainteresowani odnalezieniem nieruchomości w Chorwacji, na początek zerknijcie na stronę real estate croatia kropka com. Link znajdziecie oczywiście w opisie. Witryna jest dostępna także w języku angielskim. Ma dość prostą wyszukiwarkę z możliwością filtrowania po większości interesujących nas parametrach. Większość ogłoszeń, które pokażę Wam dzisiaj, będzie pochodzić właśnie stąd, ale nie tylko, no ale nie uprzedzajmy faktów. Dominują tutaj ogłoszenia ze Splitu i okolic, co z mojej perspektywy wydało się interesujące, zważywszy na to, że żyjąc tu poznałem okolice najbardziej z całej Chorwacji i Dalmacji przede wszystkim, więc jakoś łatwiej jest mi się odnieść tam, nie wiem, do danego osiedla, do komunikacji z danym miejscem, w którym znalazłem nieruchomość, więc będzie mi o tyle łatwiej. Zaczynamy z grubej rury, bo z mieszkaniem w standardzie, którego sam bym poszukiwał, jeśli chciałbym kupić coś w Chorwacji. W ogłoszeniu czytamy, że jest to kameralny dom odremontowany w dwa tysiące osiemnastym roku w centrum Splitu z widokiem na morze, wow, a nawet z trzydziestometrowym ogrodem. Brzmi dobrze? No, chyba tak. Czysto teoretycznie tak, tylko dlaczego w zdjęciach z mieszkania nie uwzględniono tego widoku na morze? Prawdopodobnie to stary trik, czyli morze widzimy, ale pewnie tam we fragmencie, nie wiem, pineski albo znaczka pocztowego. No ale widok jest, jest. Tak samo jak jest sto dwadzieścia metrów kwadratowych powierzchni na dwóch piętrach, a więc naprawdę dużo. Tak samo jak dużo euro trzeba na takie miejsce wydać. Cena siedemset tysięcy euro, czyli trzy miliony i sto dziesięć tysięcy złotych, co daje nam niemal dwadzieścia sześć tysięcy złotych za metr kwadratowy. Aha, w ogłoszeniu czytamy też, że kupujący pokrywa prowizję agencji, ale na szczęście jest to tylko trzy procent, czyli niecałe sto tysięcy złotych. Mieszkanie przynajmniej jest wykończone w stylu, jaki nawet przypadł mi do gustu.
Jako że lubię duży metraż, uznałem, że sto dwadzieścia metrów to za mało, więc w oko wpadł mi dom o powierzchni stu pięćdziesięciu dwóch metrów kwadratowych. No i tym razem taniej, bo za trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy euro, a więc jeden milion i siedemset siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych mniej więcej po tym przeliczniku teraz. Jest już lepiej. No i przynajmniej tym razem mamy, uwaga, uwaga, basen, a także bardzo ładny widok. Serio, bez ściemy. No ale coś za coś. Nie jest to tym razem sam Split, ale za to Donje Sitno. E, niewielka wieś położona piętnaście kilometrów na wschód od Splitu, skąd do miasta dojedziecie w około trzydzieści minut samochodem. Jest to miejsce położone w górach z malowniczymi widokami. Sam dom jest wykończony w całkiem przyjemnym standardzie i widać, że był raczej przystosowany pod wynajem dla turystów. E, czy takie miejsce kupione pod inwestycję turystyczną zwróci się szybko? Ja osobiście wątpię, bo miejsce jest dosyć mocno oddalone od morza, ale przyznam za to, że klimat wokół samego domu podoba mi się bardzo mocno. No i ma basen. A w tym roku byłem w kilku <laughs> miejscach, które miały basen i ta perspektywa posiadania właśnie prywatnego basenu bardzo mi się podoba. Nie samym Splitem jednak człowiek żyje, a wiem, że wielu z Was marzy o nieruchomości w miejscach takich jak choćby Brela, Makarska i tak dalej. Brelę sam uwielbiam, więc chętnie zacząłem szukać jakiegoś domu właśnie tam. Znalazłem coś w identycznej cenie co poprzednio, czyli około czterysta tysięcy euro, e, czyli jeden przecinek siedemdziesiąt siedem miliona złotych. Ała. Do dyspozycji mamy za to sto osiemdziesiąt dwa metrów kwadratowych, a także sto pięćdziesiąt trzy metrów kwadratowych obejścia, gdzie, jak głosi opis, można sobie zbudować basen. No fajnie. W opisie czytamy także o fantastycznym widoku na morze. W takim razie na pewno pokażą to nam na zdjęciach. Otóż nie tym razem. Nie wiem, skąd ta moda na informowanie, wiecie, o widoku, a potem nie, nie możemy go nawet zobaczyć na zdjęciu. No dlaczego tak jest? Nie wiem, ale się domyślam. Wyposażenie domu jest całkiem świeże i minimalistyczne. Powiedziałbym nawet, że komuś zależało na e, ujęcie w nim jakiegoś takiego, no nie wiem, specyficznego stylu, był jakiś tam pomysł, ale chyba zabrakło potem fantazji, czasu albo pieniędzy, albo wszystkiego naraz. E, szkoda też, że nie znamy dokładnej lokalizacji tego domu w Breli, bo jak sami pewnie wiecie, nie każde tam miejsce może być atrakcyjne. Na przykład tam, nie wiem, czwarta, piąta linia e, od morza albo gdzieś bardzo daleko, nie, nie w samym środku. Kto zna Brelę, ten mniej więcej wie, o co mi chodzi. Pozostając na Makarskiej Rivierze, chciałem znaleźć w końcu coś, gdzie ten widok na morze faktycznie zobaczę. I tak zawędrowałem do ukochanej przez was wszystkich, prawie wszystkich, Makarskiej. Dom za trzysta siedemdziesiąt tysięcy euro, czyli obecnie nieco powyżej jednego miliona i sześciuset tysięcy złotych. Jak na lokalizację sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych plus dziewięćdziesiąt schodków do najbliższej plaży oraz trzy miejsca parkingowe, powiedziałbym, że wygląda to dość atrakcyjnie na papierze. Przyjrzyjmy się jednak standardowi. No i jak się domyśleliście, właśnie tu jest pies pogrzebany. Dom lata swojej świetności ma już za sobą i to widać wyraźnie, a jego obejście też pozostawia wiele do życzenia, a raczej czeka na zaaranżowanie przez, przez nowego właściciela. Muszę jednak przyznać, że biorąc pod uwagę widok i możliwości inwestycyjne, sami pewnie wiecie, ile kosztuje wynajem apartamentów, apartamentów Makarskiej, no to takie miejsce nawet do remontu wydaje się całkiem sensowną opcją do ulokowania i, nazwijmy to, zabezpieczenia kapitału. Tę ofertę znalazłem w Google na jednej z licznych stron Agencji Nieruchomości w Chorwacji, Croatia Property Sales kropka com. Link z, dla zainteresowanych zamieszczam w opisie. Kurde, kupiłbym ten dom, ale nie mam drobnych. No. A takich stron z agencji w ogóle jest bardzo dużo, więc szperajcie sobie w internecie po swojemu.
A teraz wspomniany we wstępie polski wątek, czyli coś dla wielbicieli Zadaru i okolic. Jako że lubię koncepcję szeregówek czy takich domków fajnych obok siebie, przyciągnęło to moją uwagę. Osiem domków, każdy o powierzchni siedemdziesięciu dwóch metrów kwadratowych, symbolicznym dwudziestometrowym tarasem. Dalma Park, bo tak nazywa się to mini osiedle, buduje się w miejscowości Zaton. Około szesnaście minut spacerem od plaży. Czy to jest dużo? Mi osobiście wydaje się, że nie, bo sam niewiele mniej mam obecnie właśnie w Splicie do mojej ulubionej, ulubionej, ulubionej plaży i wiem, że jednak się da po prostu chodzić sobie na spacerki. Styl domków, jak głosi strona, jest minimalistyczny, a całość została zaprojektowana tak, aby dom był inteligentny. Ja wszelkie technologiczne koncepcje lubię, więc tutaj na pewno na plus. Widać wyraźnie, że propozycja ta jest przedstawiona jako opcja na turystyczną inwestycję. Właściciele proponują nawet opiekę nad nieruchomością w sezonie wakacyjnym, aby ta mogła zarabiać na siebie. I w tym momencie mm, pozwolę sobie na chwilę wtrącić taką prywatę. Jako że mieszkam w Chorwacji i już od ponad roku, uważam, że to naprawdę fajne miejsce, ale właśnie nie do zamieszkania na stałe, ale na przykład do przezimowania. E, czyli wypadacie do Chorwacji drugiej połowy września, spędzacie parę miesięcy w łagodnym klimacie, a późną wiosną uciekacie przed gorącym i kosicie hajs z wynajmu. E, sam gdybym miał właśnie kupować coś własnego w Chorwacji, to raczej myślałbym o tym właśnie e, stylu życia. Wracając jednak do Dal... Do Dalma Park, przepraszam, musiałem spojrzeć w ściągawkę. Na stronie widzimy na razie tylko wizualizację, a także nie możemy dowiedzieć się o cenach. Postanowiłem jednak skontaktować się z właścicielami i spróbować dopytać o szczegóły. No, z Polakami łatwiej się skomunikować. Domy mają być gotowe jeszcze w tym roku, na dowód czego dostałem nawet zdjęcia. Dostępnych jest sześć z ośmiu domów, a ich ceny to od trzystu dwudziestu pięciu do czterystu trzydziestu tysięcy euro, przepraszam, co w przeliczeniu na złotówki daje nam od jednego miliona czterystu pięćdziesięciu tysięcy do miliona dziewięciuset dwudziestu tysięcy złotych, jak dobrze pamiętam. No i pamiętajmy przy tym, że mówimy o nowej nieruchomości, już w pełni wyposażonej i gotowej do zamieszkania. A że nie nad samym morzem, cóż, no, za pierwszą linię brzegową płaci się naprawdę dużo więcej. Dla zainteresowanych miejscem, e, podobnie jak w poprzednich przypadkach, zostawiam link w opisie filmu. A tym razem przenosimy się na wyspę Hvar. A dlaczego tam? Ano dlatego, że spodobało mi się tam naprawdę mocno, a przy okazji jeżdżąc po drogach tej wyspy zauważyłem jeden dom, na której widniał właśnie adres lokalnej agencji nieruchomości, w sensie adres internetowy, też możecie sprawdzić, więc postanowiłem temat sprawdzić na własnej skórze, a raczej oczach. Na pierwszy ogień bierzemy siedemdziesięciojednometrowe mieszkanie w samym mieście Hvar, stosunkowo blisko centrum, a więc również z potencjałem na wynajem i zarabianie. Po zdjęciach okolicy dość, dość łatwo sprecyzować, gdzie ten dom się znajduje, w zasadzie na wejściu do Starego Miasta i to jest fajne. Trzy sypialnie, dwie łazienki i jedyne dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro, czyli około jeden milion i sto dwanaście tysięcy złotych po obecnym kursie. Całkiem nieźle jak na miejsce, gdzie mimo wszystko jest drożej niż na lądzie. No ale właśnie, standard takiego miejsca nie należy do najfajniejszych. Częściowo był tu minimalistyczny remont, ale nie we wszystkich pomieszczeniach. Takie mam wrażenie po zdjęciach przynajmniej. I w taki dom ponownie trzeba zainwestować jeszcze sporo pieniędzy. Stąd pewnie względnie, no nazwijmy to atrakcyjna oferta cenowa przy zakupie. Link do strony agencji nieruchomości na wyspie Hvar oczywiście znajdziecie też w opisie filmu. Tych ogłoszeń tam jest mniej, ale wiem, że wielu z Was szuka właśnie na wyspach nieruchomości, więc może się Wam przyda. Nie wiem.
No ale dobra, bo wiem, że wielu z Was chce kupić nieruchomość w Chorwacji nie tylko dla siebie, ale właśnie żeby zarabiała. Czy takie miejsce zwróci się Wam za Waszego życia? Tu się odniesiemy do poprzedniego przykładu. Postanowiłem to sprawdzić, przynajmniej teoretycznie, a do tego posiłkuję się najpopularniejszym serwisem do rezerwacji, czyli Booking. Booking mi za to nie zapłacił, to nie jest lokowanie, żeby nie było. Na potrzeby sprawdzenia teoretycznego zwrotu z inwestycji sprawdziłem typową cenę za nocleg dla dwóch osób jeszcze przed sezonem, właśnie na wyspie Hvar, za tydzień pobytu gdzieś tam na początku czerwca. Przyjmijmy, że znajdziemy wtedy bez problemu miejsce za pięćset euro i za taką kwotę wynajmować będziemy miejsce przez, no powiedzmy minimum szesnaście tygodni w ciągu roku, czyli tam cztery miesiące, ale myślę, że da się więcej. Daje to nam osiem tysięcy euro potencjalnego zarobku, ale oczywiście doliczmy do tego wszelkie koszty utrzymania naszego miejsca. E, Ok, przyjmijmy optymistycznie, że to nasz zarobek na czysto, osiem tysięcy euro, ok. Ile więc przynajmniej czysto teoretycznie potrzebujemy lat, aby nieruchomość zwróciła się nam w pełni? trzydzieści jeden lat. Uważam, że nie wygląda to źle, zwłaszcza gdy pomyślimy, że tak będziemy, że też będziemy w takim miejscu po prostu pomieszkiwać oraz e, jeśli pomyślimy o takim miejscu także jako zabezpieczenie, nie wiem, na przykład dla naszych dzieci, następnych pokoleń, że będzie tam nieruchomość w Chorwacji. Fajna opcja. Mi się nie udało. Kurczę, może to jednak ma jakiś sens, żeby tu coś kupić za siebie. Dajcie znać w komentarzach, e, jak widzicie to ze swojej perspektywy i oczywiście zasubskrybujcie kanał, e, gdzie opowiadam o życiu w Chorwacji na co dzień, ale fajnie mi. Chociaż dzisiaj pogody nie ma. Dobra, pozostając na wyspie Hvar, zerknijmy na Stary Grad, czyli miejscowość, która wyjątkowo mnie urzekła, nawet pomimo tego, że gdy je odwiedziłem, nie było słońca, <laughs> tak jak dzisiaj i padał deszcz. A więc przechodzimy do konkretów. sto trzydzieści tysięcy euro, a więc pięćset siedemdziesiąt osiem tysięcy złotych, fajnie, w końcu coś na moją kieszeń, ale co w zamian? Niestety tylko trzydzieści siedem metrów kwadratowych i jedynie jedna sypialnia, a do tego brak parkingu. Najbliższy sto metrów dalej, oczywiście bez gwarancji, że zawsze znajdziecie tam wolne miejsce. Ale w opisie można przeczytać, że na zewnątrz jest prysznic i można sobie tam zaaranżować miejsce po swojemu. What luksus. Nieruchomość położona jest w bardzo spokojnej części miasta, blisko wody, co jest na pewno atutem miejsca. Mieszkanie jest odświeżone, ale doinwestowane no tak minimalnie, co widać na zdjęciach, które mogliście zobaczyć obok. A więc jeśli ktoś szuka czegoś taniego, to niestety, ale musi liczyć się z naprawdę niskim standardem lub koniecznością samodzielnego remontu i często mówimy tutaj raczej o takim remoncie całkowitym, a sami wiecie pewnie doskonale, jak to teraz wygląda, jeżeli chodzi o ceny właśnie tego wszystkiego. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Dajcie znać, czy taki odcinek się Wam podobał i czy chcecie, abym wrócił do tematu w przyszłych filmach. Jeśli koncepcja się przyjmie, będziecie mogli liczyć na więcej podobnych przeglądów nieruchomości w Chorwacji. A tymczasem dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w następnych filmach. Bok!